Ojciec Michała Wiśniewskiego wciąż pozostaje dla wielu fanów wokalisty postacią naprawdę tajemniczą. Mężczyzna popełnił samobójstwo, kiedy syn miał jedynie czternaście lat, pozostawiając go jedynie pod opieką wychowawców z domu dziecka oraz borykającej się z chorobą alkoholową matki. Gwiazdor jakiś czas temu zdecydował się szczerze o tym opowiedzieć. Ojciec Michała Wiśniewskiego od wielu lat pozostaje obiektem zainteresowania opinii publicznej. O rodzicu muzyka wciąż nie wiemy zbyt wiele. Sam wokalista ujawnił jednak oficjalnie, że mężczyzna zdecydował się odebrać sobie życie, kiedy on sam miał jedynie czternaście lat. Ojciec Michała Wiśniewskiego popełnił samobójstwo. Traumatyczna dla muzyka historia. Wiśniewski przez długi czas unikał udzielania komentarzy na ten temat, chcąc prawdopodobnie zachować emocjonalne szczegóły dla siebie. Ostatecznie zdecydował się niespodziewanie otworzyć przed fanami w programie Bagaż Osobisty Andrzeja Sołtysika. Mój tata był zaistym facetem, tylko spiolił sytuację. Poddał się, chciał zwrócić na siebie uwagę i jakoś muka, a nie wyszło to wszystko. Podciął sobie żyły i okazało się, że nikogo w pobliżu nie było, wyjawił szczerze Michał Wiśniewski. Ja wróciłem do niego w swoje urodziny, mógł tego nie wytrzymać. Pojawiłem się u niego, twierdząc, że chcę u niego zamieszkać. Nie miałem na nic wpływu, szczególnie na swojego ojca, dodał także otwarcie popularny wśród polskich słuchaczy gwiazdor. Co działo się z Michałem Wiśniewskim po samobójczej śmierci ojca? Po śmierci ojca Michał Wiśniewski nie miał oparcia w biologicznej matce, która borykała się z alkoholizmem. Nie chciał także dłużej żyć w domu dziecka ani w rodzinach zastępczych. Ostatecznie adoptowała go więc ciotka, u której nie pozostał jednak niestety długo.
Kiedy tata popełnił samobójstwo, na pogrzeb do Polski przyjechała jego siostra. Ona od dawna próbowała mnie adoptować, tylko nie mogła dogadać się z rodziną zastępczą, nawet próbowała ich przekupić paczkami z R F N, co jednak nie przyniosło skutku, wspominał Wiśniewski w rozmowie z dziennikarzami magazynu Chcemy być rodzicami. Ostatecznie ciotce udało się mnie zaadoptować. Pojechałem do niej do Niemiec i to skończyło się tragicznie, bo po pół roku dała mi plastikowy worek z rzeczami i wysłała z powrotem, dodał także znany wokalista, odkrywając przed fanami mroczne, bardzo bolesne fakty ze swej przeszłości.